Generalnie większość przedsiębiorców, mikro, małych, średnich przedsiębiorców, czy też nawet dużych przedsiębiorstw rozumianych jako firmy, powinna się zdecydowanie jakby uelastycznić, to znaczy mówiąc najprościej, powinni zdefiniować sobie zakresy zadań i obowiązków, co wydaje się banalne, ale okazuje się, że w wielu organizacjach po prostu tego nie ma na poszczególnych stanowiskach. Zacząć od tego, żeby definiować cele na każdym ze stanowisk pracy i żeby było wiadome, w jakim celu jest stworzone i budowane dane stanowisko pracy i pod to poszukiwać potencjalnego kandydata, mówiąc krótko, i zastanawiać się nad formą zatrudnienia na tym stanowisku pracy. Bo jeżeli jest to określone zadanie, które ma założony czasookres w tym wypadku, już wiemy, że z góry, że po pół roku, po 7 miesiącach nie będziemy potrzebowali tej osoby, z automatu korzystać zdecydowanie z elastycznych form zatrudnienia. Przy czym pamiętajmy też o jeszcze jednej rzeczy, w zależności od tego, o jakich kompetencjach będziemy potrzebowali osoby na to właśnie, a nie inne stanowisko, czy też określone zadanie w naszej organizacji. Dlatego, że bardzo często osoby o bardzo wysokich kompetencjach z racji swoich doświadczeń mówią nie, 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 albo otrzymam w tym wypadku umowę o pracy i przyjdę do pani do pracy, czy do pana do pracy, albo nie, nie jestem zdecydowana, ponieważ inna forma nie wchodzi w grę. Więc dlatego też trzeba umiejętnie dostosować zadanie, które mamy wyznaczone na stanowisku pracy, też do kompetencji osoby, którą chcemy po prostu przeprowadzić albo też zachęcić do pracy albo współpracy z naszą organizacją. Czyli przede wszystkim zdefiniowanie celu i zakresu i długości trwania tej współpracy da nam informację, na jakiej formule powinniśmy zatrudniać nową osobę.